Wielokrotnie podczas sesji coachingowych, mentorskich, jak również szkoleń poznaję fantastycznych ludzi, którzy przynoszą na spotkania niesamowite swoje historie. Jedną z tych osób jest Marcin Kokoszka, z którym będę miała przyjemność dzisiaj porozmawiać po to, aby opowiedzieć Wam swoimi słowami, ale też oczywiście Marcina, jego historię. Kiedy Marcin pojawił się w moim biurze, miał 22 lata i powitał mnie takim zdaniem. Dzień dobry, nazywam się Marcin Kokoszka i mam milion długów.
Witaj.
I to powiedziałeś wtedy, że to nie były twoje jedyne problemy.
Tak jest.
A co było jeszcze dla ciebie wtedy problemem?
Wtedy tak naprawdę większość rzeczy, bo tak większość czasu, który jakby doprowadziłem do tego momentu, poświęcałem na biznes, który no, okazał się koniec końców właśnie klapą, no i który doprowadził mnie do ogromnych długów. Więc też zaniedbałem bardzo mocno zarówno relacje prywatne, jak i też zdrowie. Tak miałem bardzo dużą nadwagę, zaczynały mi się problemy zdrowotne. No i to były głównie te rzeczy. No i relacje z najbliższymi osobami, z rodziną, z znajomymi przyjaciółmi albo były mocno zaniedbane, albo praktycznie już ich nie było.
Okej, dobrze. A jak to się stało, że trafiłeś do mnie?
Co wtedy jakby było tak, że no ja pracując wcześniej bardzo dużo pracowałem, bardzo dużo też się szkoliłem, gdzieś tam szukałem różnych rozwiązań dla siebie i no dla mnie to była porażka w momencie, kiedy wpadłem rzeczywiście w długi, kiedy to wszystko nie wyszło. Ja wiedziałem, że te wszystkie rzeczy, które doprowadziły mnie do tego momentu, w którym no mimo właśnie całej pracy, mimo no szkoleń, tak, edukacji gdzieś tam, wiedziałem, że ten sposób myślenia doprowadził mnie właśnie do tego momentu i nie jestem w stanie sam zmienić tych rzeczy, bo kolejne działania, które bym podjął sam, znowu by mnie doprowadzały do tego samego momentu. Po prostu zawsze tak samo to wyglądało i wiedziałem, że muszę znaleźć po prostu kogoś na zewnątrz, muszę znaleźć porady na zewnątrz, muszę zacząć współpracować z kimś, słuchać też kogoś, kto ma inne rezultaty niż ja, kto ma takie rezultaty, które ja chciałem mieć. No i wtedy zacząłem szukać kogoś, kto rzeczywiście by pasował do mnie, pasował do celu, który chcę osiągnąć, ale też właśnie na poziomie wartości, na poziomie właśnie takich relacji, żeby mi to odpowiadało. No i zacząłem szukać w internecie i wtedy znalazłem twoją stronę internetową, twojego bloga, zacząłem czytać o tych rzeczach, które piszesz. Bardzo mi się spodobało kilka artykułów. Później też poszukałem trochę jakby poza twoją stroną informacji na twój temat i tam to już było bardzo mocne takie uwiarygodnienie na twój temat, dlaczego właśnie powinienem zacząć współpracować z tobą.
A, to bardzo było miłe, zwłaszcza że to były początki tak naprawdę mojej działalności jeszcze wtedy.
Mhm.
Natomiast codziennie, kiedy spotykam ludzi, którzy znajdują się w jakichś tarapatach i no, znamy się już na tyle, że wiem, że ty też również ich spotykasz, to Kiedy oni się znajdują w trudnej sytuacji albo kiedy biznes im ogólnie nie idzie tak, jakby chcieli, to mówią, że oni w tym samym czasie nie mają już pieniędzy na to, żeby zaraz chodzić na szkolenia, uczyć się, a już na pewno decydować się na sesje jakieś mentorskie z kimkolwiek, ponieważ nie mają pieniędzy i dopiero wtedy, jak będą mieli pieniądze, to wtedy będą inwestowali w siebie.
Mhm. Mhm. Mhm.
A ty jednak zdecydowałeś się w trudnej sytuacji no, skorzystać jednak z pomocy.
Wiesz co, no jak ja słyszę, że ktoś będzie inwestował, jak będzie miał pieniądze, to ja to trochę tak porównuję, że ktoś chce się ogrzać, zanim rozpali ognisko.
Mhm.
No i to nie tak działa, nie? A poza tym, no moje było takie myślenie bardzo proste, że jak ja już miałem ponad milion długu, to dla mnie nie robiło dużej różnicy, czy ja mam 1 050 000, czy 1 010 000, czy 1 200 000. Po prostu wiem, że jestem w takiej sytuacji, że muszę naprawdę dużo i mocno zmienić w swoim życiu, żeby nie tylko to spłacić, no ale żeby jakoś żyć i rozwijać się dalej. No ja byłem w bardzo młodym wieku, miałem całe życie przed sobą. No i wiedziałem, że dla mnie kolejne kilka czy kilkanaście tysięcy złotych gdzieś tam zadłużenia, no to po prostu to już nie robi żadnej różnicy w tym momencie. A może to zmienić i tak się stało bardzo dużo w moim życiu.
Mhm. Mhm. No dobrze, ale żeby też mieć taki dług w wieku 22 lat, no to też w jakiś sposób trzeba do niego dojść i no wiesz, to się nie dzieje z dnia na dzień.
Mhm. Mhm.
A można oczywiście, jeżeli ma się zdolność kredytową, wziąć jakiś kredyt, nie wiem, na mieszkania albo coś takiego, ale ty jednak zrobiłeś takie zadłużenie w sytuacji prowadzenia biznesu.
Mhm. Mhm.
Kiedy u ciebie zrodziła się ta pasja do tego, żeby w ogóle rozwijać przedsiębiorczość?
Wiesz co, no ja już od małego jakby podpatrywałem gdzieś wujka, który miał sklep papierniczy, jak on to rozwija, jak on obsługuje tam klientów. No miałem przyjemność gdzieś tam być u niego, jak był remament robiony, zliczanie tych wszystkich ołówków, tych wszystkich rzeczy.
Mhm. Mhm.
No i pierwsza taka rzecz, którą zrobiłem, to właśnie było na lekcji plastyki. W podstawówce pani się zapytała, czy mamy miękkie ołówki do rysowania i okazało się, że jako jedyny w klasie mam te ołówki. No i wszystkim powiedziałem, że mogę je załatwić właśnie od mojego wujka, który ma te sklepy. Więc od wujka kupiłem te ołówki po 50 groszy, sprzedałem po złotówce, potem po złoty 10, złoty 20, a później moja mama, nauczycielka, dowiedziała się o tym, no i ten biznes się zakończył.
Wow.
Więc to były pierwsze takie moje przejawy, można powiedzieć, przedsiębiorczości. No a właśnie zawsze mi się to podobało, jak patrzyłem właśnie na rodzinę, jak mój tata miał pole z truskawkami, właśnie mój wujek sklep papierniczy. To były takie rzeczy, które mi się podobały, jak przyjeżdżali do nich klienci, jak oni właśnie tam zarządzali tym wszystkim, ile musieli pracy włożyć poza tym, co było widać, jakby co klienci widzieli.
Mhm.
Mi to się od małego podobało, więc to była pierwsza taka sytuacja. Później w liceum też czułem, że mam dobre relacje z innymi i później to już było takie po prostu to, jak się rozwijało, w międzyczasie jeszcze grałem na imprezach, byłem DJ-em, jakby kilka takich rzeczy po drodze było, którymi się zajmowałem.
Mhm.
Natomiast jedną z pierwszych takich, można powiedzieć, poważniejszych rzeczy, które tak potraktowałem rzeczywiście jak biznes, To był właśnie marketing sieciowy.
Mhm.
I tutaj wcześniej, widząc, że mam dobre relacje z innymi osobami, ja w międzyczasie byłem przewodniczącym szkoły, także tutaj wiele tych rzeczy, jakby zbierałem te doświadczenia, obserwowałem siebie, wiedziałem, w czym jestem dobry i zacząłem zajmować się marketingiem sieciowym. I to już było właśnie w liceum, pod koniec liceum zacząłem to robić i wtedy zacząłem zajmować się tak mocno tym marketingiem sieciowym.
Mhm. Mhm.
Miałem też swoje sukcesy. Natomiast w międzyczasie rzeczywiście też w życiu prywatnym pojawiły się różne problemy.
Mhm.
Ja wtedy potrzebowałem trochę przerwy, trochę czasu dać sobie i później dalej rozwijałem te swoje biznesy, swoje struktury w marketingu sieciowym.
Mhm. Mhm. Te swoje biznesy. Mhm. Ale tak jak cię słucham, to widzę, że ty opierasz bardzo mocno swój biznes o jakieś takie swoje talenty. Bo kilka, kilka razy powiedziałeś, że zauważyłeś, że miałeś takie właśnie taki talent, taką umiejętność zjednywania sobie ludzi. Czy to jest tak, że za każdym razem, kiedy wybierasz swoją jakąś działalność biznesową, to zastanawiasz się, w czym ja jestem dobry, w czym mogę zabłysnąć bardziej niż cała reszta, czy patrzysz raczej na otoczenie biznesowe?
Chcemy się, że jedno i drugie. Teraz już bardziej jedno i drugie.
Mhm.
Na początku bardziej było tak, że robiłem to, co czułem, że dla mnie jest fajne. Z czasem jakby teraz prowadząc już kilka biznesów, no już teraz rzeczywiście dużo bardziej podchodzimy do tego tematu, no też większe pieniądze inwestujemy, już te analizy rzeczywiście są robione trochę bardziej.
Mhm. Mhm.
Kiedyś natomiast dużo bardziej rzeczywiście obserwowałem siebie, patrzyłem, w czym jestem dobry, jakie też sytuacje mi się nadarzały. To nie było tak do końca, że ja tego jakoś bardzo mocno szukałem na zewnątrz.
Mhm.
Owszem, był taki moment, kiedy już wiedziałem, że jestem dobry w marketingu sieciowym i po raz gdzieś tam...
A co ci dobrze tam w tym marketingu sieciowym wychodziło? Że co? Że ludzie chcieli za tobą podążać, dołączać do ciebie, umiałeś sprzedawać?
Tak, to były te rzeczy, że rzeczywiście zarówno budowanie zespołu to było coś, co no, czułem się w tym dobrze, tak?
Mhm.
Ludzie, też miałem taki feedback od ludzi, tak, że oni chcieli mnie słuchać, chcieli ze mną współpracować, chcieli zrobić takie wyniki, jak ja robiłem, więc to ich inspirowało i to była jedna rzecz, a druga też zawsze miałem dobre wyniki sprzedażowe.
Mhm. Mhm.
Mi to przychodziło dość naturalnie.
Mhm.
Tak to czułem, po prostu gdzieś wchodziłem w dany biznes, robiłem te biznesy, które czułem, że są dla mnie dobre, więc też bez żadnych oporów potrafiłem sprzedawać te produkty, usługi, więc zawsze miałem jedno i drugie na wysokim poziomie, natomiast też później wszedłem w biznes tradycyjny.
Mhm. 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 Ale bo tak wiesz, brzmi jak po prostu taka bajka.
Mhm.
I co? I tak do tego 22 roku życia tak sobie po prostu prowadziłeś biznesy w oparciu o swoje talenty i tak było pięknie i w ogóle taki nietknięty życiem byłeś?
Znaczy wiesz co, to jest tak, że Okej, robiłem różne rzeczy, więc to też nie jest tak, po pierwsze to nie było jakby teraz z perspektywy czasu, jak o tym tak opowiadam, natomiast też, wiesz co, oczywiście, że wiele razy zarówno w samym biznesie, jak i w życiu prywatnym, wiesz co, ja mieszkałem na wsi, jedynym moim środkiem transportu często to był pociąg, gdzie tam rzeczywiście rano o 6 wyjeżdżałem, wracałem o 22, wielokrotnie ludzie, wiesz, nie przychodzili na spotkania, jak to rozwijałem, to nie jest tak, że jakby tam nigdy nie było żadnych problemów, natomiast w życiu prywatnym miałem jedną jakby taką naprawdę dużą rzecz, gdzie zostałem praktycznie na prawie rok gdzieś tam wyłączony z, nie wiem, takiego normalnego funkcjonowania, gdzie potrzebowałem naprawdę dużo czasu, żeby... I to było to, co wtedy mi pomogło, czyli czas, po prostu też akceptacja rodziny i tak dalej. I to było tak, że rzeczywiście potrzebowałem mocno, no wtedy dużo po prostu czasu, to już po raz kolejny powtórzę, natomiast to było to, co rzeczywiście mi wtedy pomogło. I wtedy nie zajmowałem się w ogóle ani biznesem, ani żadną pracą, ani tak naprawdę gdzieś też relacjami z innymi osobami.
Tylko chodziłeś do szkoły i robiłeś to, co konieczne.
No to dokładnie to, co musiałem, to dokładnie.
Okej.
Gdzieś tam się rzeczywiście podejmowałem różne działania, natomiast często bardzo krótkoterminowo, szybko rezygnowałem z nich. I dopiero po dłuższym czasie wróciłem do audiobooków, do książek motywacyjnych, z rozwoju osobistego i to było to, co mi bardzo pomogło w tamtym czasie.
Odpuszczałeś. Okej.
Czyli najpierw...
A jak wyszedłeś w ogóle z tego? No bo teraz nie jesteś kimś, kto działa w marketingu sieciowym. To co się takiego wydarzyło, że później jednak zdecydowałeś się na biznes tradycyjny?
Co, z moim później wspólnikiem w biznesie tradycyjnym, to właśnie z Mariuszem działaliśmy razem w marketingu sieciowym i bardzo dużo razem pracowaliśmy, robiliśmy dużo spotkań, ale też dużo rozmawialiśmy nie tylko o marketingu sieciowym, ale w ogóle o biznesie, o tym, co w ogóle w życiu jest dla nas ważne. Okazało się, że rzeczywiście tych wspólnych rzeczy jest bardzo dużo i wtedy postanowiliśmy zostać wspólnikami w biznesie tradycyjnym. A że Mariusz miał doświadczenie, można powiedzieć, nie tyle w prowadzeniu, ale w pracy w biurze kredytowym, no to postanowiliśmy otworzyć swoje biuro kredytowe. Pierwsze biuro kredytowe otworzyliśmy w Toszku, także gmina około tam 11 tysięcy osób. Myśmy tam na grubo weszli i zaczęliśmy robić pierwsze biuro. Myśmy to biuro otworzyli za 2000 zł. To było też coś takiego, że naprawdę na początku bardzo, bardzo.
Po kosztach maksymalnie.
Komputer z domu przywieźliśmy, biurko z domu, wszystkie takie rzeczy tak tanio jak szło, żeby tylko po prostu jak zaczynaliśmy bardzo ambitnie działać.
Żeby zacząć. Ile miałeś wtedy lat?
19. Także wtedy oficjalnie otworzyłem swoją działalność gospodarczą. Mariusz miał też swoją. Pół roku później otworzyliśmy, dołączył do nas jeszcze wspólnik, otworzyliśmy kolejne biura kredytowe. Po kolejnym roku się rozstaliśmy, mieliśmy wtedy my z Mariuszem, nam zostało 5 biur kredytowych. Od razu w kolejnych 2 miesiącach otworzyliśmy kolejne 5 biur kredytowych, później otworzyliśmy rzeczy.
Bardzo szybki rozwój.
Tak, no to było coś takiego, wiesz co, bardzo, bardzo dużo pracowałem. Ja zresztą od małego mi się te rzeczy podobały, więc jak już miałem możliwość i rzeczywiście zacząłem te rzeczy robić, ja to czułem, naprawdę. To było coś takiego, że mogłem od rana do nocy pracować, po prostu, no bo pracowałem nad swoimi rzeczami. Dodatkowo zawsze już od kilku lat gdzieś tam czytałem książki z rozwoju osobistego, więc też wtedy towarzyszyły mi różnego rodzaju szkolenia motywacyjne z rozwoju osobistego. No a tam często jak wracałem taki bardzo nakręcony po tych szkoleniach, no to mówię od razu jeszcze mocniej, jeszcze więcej, jeszcze ciężej pracujmy, jeszcze więcej otwórzmy tych biur.
Mhm.
Czy też później innych biznesów. Więc rzeczywiście to był szybki rozwój, bardzo byliśmy nastawieni na właśnie na rozwój, na cel, na to, żeby otworzyć kolejne biura.
Mhm.
Później otworzyliśmy kolejne biznesy, bo po tych biurach otworzyliśmy też takie, można powiedzieć, powiązane z biurami kredytowymi franczyzy Skoków, więc mieliśmy 3 oddziały franczyzowe, mieliśmy wypożyczalnię strojów karnawałowych, agencję reklamową i jeszcze sklep ze zdrową żywnością.
Mhm. Mhm. To były powiązane?
Te nie były, tylko Skok był powiązany, a pozostałe były no już bardzo niepowiązane i które wymagały bardzo dużo czasu, zaangażowania, no też naszego docelowo rozproszenia.
<laughs> Aha. Mhm. I co poszło nie tak w takim razie? No bo przez 3 lata, tak?
Mhm.
Przez 3 lata, podsumujmy, otworzyłeś sklep ze zdrową żywnością, wypożyczalnię strojów karnawałowych, agencję reklamową, kolejne franczyzy Skoku i miałeś kilka biur kredytowych, tak?
Tak. Sklep, tak. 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 Tak.
No to jak to się, wiesz, no tyle biznesów, wszystko powinno iść pięknie i nagle ty masz 22 lata i masz...
Mhm. No więc co, często jak się mnie pytali, jak idzie, to ja zawsze mówiłem, nieustające pasmo sukcesów.
O!
Pięknie. I tak się też czułem. I rzeczywiście wierzyłem, że czego nie dotknę, to ozłocę. To po prostu czułem się wtedy naprawdę, ego było na takim poziomie, że oj, ciężko.
Mhm.
I wiedziałem, że jakby czułem, że naprawdę mogę dużo i totalnie zaniedbaliśmy z Mariuszem tematy związane z księgowością. Tak się stało, że nagle się dowiedzieliśmy.
Ale co, nie mieliście księgowej?
Mieliśmy biuro rachunkowe, podpisaliśmy umowę, raz na jakiś czas dostarczaliśmy dokumenty, natomiast w ogóle nie kontrolowaliśmy tego, a dwa też nieregularnie dostarczaliśmy te dokumenty, nie?
Kontrolowaliście?
Także to była jedna z takich rzeczy. Natomiast przede wszystkim nie kontrolowaliśmy tego w ogóle, nie angażowaliśmy się w to, więc no, to biuro też robiło tyle, ile musiało gdzieś tam, natomiast po pół roku gdzieś tam w tym konkretnym biurze dowiedzieliśmy się, że ktoś popełnił właśnie błąd i że tam jednak tak, w biurze rachunkowym i nie będzie tam zwrotu podatku za pierwszy kwartał, bo to nas bardziej interesowało, dlaczego jeszcze nie ma zwrotu podatku, niż to, czy tam wszystko dobrze jest rozliczane.
W biurze czy gdzie?
Natomiast dowiedzieliśmy się, że tego zwrotu nie będzie, że tak naprawdę mamy do zapłacenia za pierwszy kwartał duży podatek, a że kończył się drugi, no to praktycznie już nam od razu był naliczony za drugi kwartał podatek, no i tam ponad ćwierć miliona złotych podatku mieliśmy do zapłacenia. No a mając 22, 23 lata, kilka biznesów, no nie otwieraliśmy tego z oszczędności. To wszystko było bardzo mocno reinwestowane, wszystkie środki. Wzięliśmy też kredyt, pożyczyliśmy pieniądze od rodziny. Mieliśmy wiele biznesów takich, gdzie lokale wynajmowaliśmy długoterminowo. Okresy wypowiedzeń to były po 3-6 miesięcy.
Umowy z pracownikami tak samo wyglądały, więc w momencie, kiedy myśmy mieli zawsze niską płynność finansową, kiedy pojawiło się ćwierć miliona, <laughs> tudzież żadną, dokładnie.
Mhm. Tudzież żadną. <laughs>
No i wtedy, kiedy się okazało, że mamy ćwierć miliona do zapłacenia do urzędu, gdzie tak naprawdę poborca skarbowy praktycznie tam z dnia na dzień jest w stanie zająć te rachunki.
Aha. Mhm.
Brak płynności finansowej, długoterminowe umowy spowodowały, że po kolejnych kilku miesiącach, kiedy wszystko podliczyliśmy, okazało się, że jest ponad milion długu.
Mhm. Okej. No i trafiłeś do mnie.
I trafiłem do ciebie. Tak.
A gdzie jesteś teraz?
Wiesz co, od tego czasu minęło kilka lat i dzisiaj...
6 lat?
Tak, dokładnie, 6-7 lat i od tego czasu rzeczywiście się dużo wydarzyło.
7 już?
Dzisiaj prowadzę 11 biznesów, 11 różnych projektów, za które jestem odpowiedzialny, w których jestem albo stuprocentowym, albo zdecydowanie większościowym udziałowcem.
Mhm.
W większości tych projektów jestem prezesem zarządu i prowadzę te projekty, więc dzisiaj jestem w fantastycznym miejscu, gdzie w fantastycznym związku, mając właśnie wiele biznesów, mam świetne relacje z rodziną i dzisiaj to rzeczywiście brzmi jak w bajce, bo tak jak powiedziałeś, czy wcześniej było jak w bajce, można było tak z perspektywy czasu, jak się na to patrzy, to można powiedzieć, że naprawdę było fajnie, natomiast jak sobie to porównam do tego, co jest dzisiaj, to jest w ogóle nie do pomyślenia, jaką też przeszliśmy drogę i miejsce, w którym jestem dzisiaj, gdzie chociażby z tego punktu finansowego, o którym rozmawiamy, tak, że miałem ten milion długu, no to już dawno ten milion jest spłacony i tak, 2,5 roku zajęło mi rzeczywiście spłacanie tych wszystkich rzeczy, jakby naprostowanie wszystkich tych formalnych rzeczy, to jeszcze kolejny rok około, bo to tak jeszcze, żeby w urzędach i wszędzie te rzeczy były powyjaśniane, to kolejny rok, no po 3,5 roku już miałem wszystko na czysto.
Mhm. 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 Tak. No chyba 2, 2,5 roku, prawda? Trzeba było. Mhm. Mhm. Na czysto. Ale wiesz, jak teraz osoby jakieś oglądają to wideo, to myślą sobie, no dobra, no ale to jakieś czary, tak? Po prostu zrobił bańkę długu, przy Rowińskiej nie ma bańki długu.
Mhm. Mhm.
Co byś doradził tym osobom, które oglądają to wideo, a być może są w innej trudnej sytuacji, czyli coś się z tobą wydarzyło?
Mhm. Przede wszystkim to jest tak, że przyszedłem do ciebie i ty mi pomagałeś, my usiadliśmy do tych rzeczy. Ja przyszedłem do ciebie dla mnie wtedy z problemem, kurczę, że być albo nie być. To było dla mnie wszystko. Byłem załamany, nie podobała mi się ta sytuacja, delikatnie mówiąc, i 22, 23 lata, ja wtedy miałem i miałem ponad milion do spłacenia i tak miałem bardzo dużą huśtawkę emocjonalną, bo z jednej strony wiedziałem, że przecież przez 3 lata rozwijałem się, nic innego.
Mhm. Mhm.
Cały czas miałem dobre wyniki, więc jestem w stanie to odpracować, jestem w stanie coś zrobić, no ale z drugiej strony skończyłem tak, jak skończyłem. Więc to, co po pierwsze mnie urzekło na pierwszym spotkaniu, to to, że tak jak Zaczęliśmy nad tym pracować, to nie było jednej z dwóch reakcji, które cały czas mnie spotykały dotychczas, czyli albo ktoś mówił, jak można być takim idiotą, żeby doprowadzić do miliona długu, albo przychodzili i mówili, o Boże Marcinku, chodź się przytulimy cię teraz, bo nic więcej zrobić nie możemy.
Mhm.
Nie?
Mhm.
Po prostu, czyli jakby nie oczekiwałem ani jednego, ani drugiego, ja potrzebowałem coś z tym zrobić, bo ani nie chciałem być obrażany, ani mówię, no teraz głaskanie to też dużo nie pomoże. Myśmy rzeczywiście usiadli nad tym problemem, zaczęliśmy pracować nad tym, jakie są moje mocne strony, co zrobiłem źle, co musimy poprawić na przyszłość, czym powinniśmy się zająć, takie bardzo konkretne, merytoryczne działanie. To mi bardzo odpowiadało. Natomiast kolejna taka rzecz, wiesz, to nie jest tak, że nagle myśmy się spotkali i teraz jak za po prostu czarodziejska różdżka i nagle Marcin ma wszystko naprawione, bo po pierwsze to była potężna praca, tak jak gdzieś myśmy regularnie ze sobą pracowali nad tym, co powinienem dalej zrobić, ale w międzyczasie to ja pracowałem po 300-400 godzin miesięcznie, od rana do nocy.
Mhm. Mhm.
Ja się nie zajmowałem niczym innym, żeby z tego wyjść, ale bardzo mocno trzymałem się tego planu i nad tym chciałem się skupić, dlatego że w momencie, kiedy ja miałem bardzo duże huśtawki emocjonalne, to też niejednokrotnie sięgałem po butelkę alkoholu, gdzieś miałem takie doły, gdzie wiesz, że się wyprowadziłem w momencie, kiedy to było, to żeby właśnie też zaoszczędzić, można powiedzieć, czy po prostu gdzieś wtedy nie miałem pieniędzy, więc ja się wyprowadziłem do Krakowa, mieszkałem na zapleczu wypożyczalni strojów karnawałowych.
Mhm. Mhm.
Tam niejednokrotnie, wiesz, gdzieś tam byłem daleko od rodziny, od wszystkich znajomych, no w Gliwicach prowadząc te wszystkie biznesy, tam miałem, jeżeli jakiś, nie wiem, czy byłych właśnie pracowników, czy jakichś znajomych, czy rodzinę właśnie w okolicy, no to wydaje mi się, że to po części była jakaś taka, nie wiem, czy ucieczka, czy coś, no w każdym razie ja pojechałem do tego Krakowa, tam mieszkałem, tam niejednokrotnie właśnie sięgałem, tak, byłem chory, sięgałem po alkohol, zamawiałem pizzę, oglądałem seriale i to były 2-3 dni po prostu non-stop tak wyglądały, natomiast później znowu do pionu właśnie wstawałem i zaczynałem ciężko pracować.
Mhm. Byłeś chory. Mhm. Mhm. A co się stało, że przestałeś?
Wiesz co, wydaje mi się, że jakby jedno to, że mieliśmy konkretnie jakiś plan, ja miałem jakieś rzeczy do zrobienia, mieliśmy termin kolejnej sesji, ja też musiałem się wyrobić do tego czasu, tu nie ma zmiłuj, <laughs> tak? No, także to było coś, co mnie bardzo trzymało, czyli właśnie wracanie na te dobre tory. To było to, co mi pomagało, czyli wracam z powrotem do pracy, ciężko pracuję, jestem w stanie rzeczywiście z tego wyjść i widziałem w miarę szybko też jakieś efekty.
Mhm. Czyli jak ktoś zaczyna, to od czego ma zacząć?
Od pracy nad swoją głową. To jest najważniejsze, dlatego że pierwsze co, jak ja tak sobie myślę, no gdybym ja nawet miał najlepszy plan, gdybym ja miał najlepszych prawników, gdybym ja, nie wiem, miał wszystko wyliczone fantastycznie, jak powinienem zrobić, a nie odłożyłbym tej butelki alkoholu, to nic by się nie wydarzyło.
Okej. Mhm. Mhm. Okej.
Więc najważniejsza rzecz, od której należy zacząć, to jest właśnie praca nad swoim umysłem, nad swoją głową, bo bez tego się nie wydarzy nic innego.
Mhm. Mhm.
Jeżeli my będziemy pod wpływem emocji, właśnie ciągła huśtawka, nie mamy szans.
Mhm. Dobrze, czyli jeżeli już zacząłeś od tego, żeby pracować nad swoją głową, nad swoim wnętrzem, A to byś polecił, żeby...
Wiesz co, to jest jakby taki, od tego trzeba zacząć. Nic nie ma jakby od tego, bym powiedział, ważniejszego. Natomiast jeżeli to jest kilka takich kroków, dlatego że prowadząc jakby, czy właśnie biznesy, czy angażując się w różne działania charytatywne, współpracując też z różnymi organizacjami pozarządowymi, obserwuję też moich znajomych, którzy na przykład bardzo mocno angażują się w życie sportowe albo artystyczne. Ja widzę kilka takich wspólnych mianowników, gdzieś po prostu, żeby dojść do jakiegokolwiek sukcesu, żeby osiągnąć coś więcej, to jest kilka takich kroków, które no ja polecam, które ja przeszedłem i które uważam, że są bardzo ważne.
Jakie to są kroki?
No pierwsze co jest, no to rzeczywiście pracować nad sobą i bardzo mocno wiedzieć, czego chcemy. To jest pierwsze, to jest takie oklepane, że zrób listę, musisz wiedzieć, czego chcesz, musisz mieć swój cel, natomiast to rzeczywiście jest bardzo ważne. Druga rzecz, no to jest musisz wiedzieć, czego nie chcesz. Żyjemy w takich czasach, w takim świecie, gdzie po prostu jest tak dużo rozpraszaczy, mamy tak dużo naprawdę fajnych rzeczy, często bardzo wartościowych, natomiast ich jest tak dużo, że my musimy wiedzieć też, czego nie chcemy i już na dzień dobry zaplanować sobie tych rzeczy, czego nie chcemy. Musimy umieć też w odpowiedni sposób gdzieś tam odmówić tych rzeczy. Tutaj asertywność jest niesłychanie ważna. Kolejną taką rzeczą, no to jest bardzo ważne, żeby zbudować fantastyczny zespół. Nieważne, czy jaki ktoś wykonuje zawód, kim chce być, czy chce być piosenkarzem, artystą, sportowcem. Każda osoba, która doszła gdzieś wysoko, każdy przedsiębiorca, każda taka osoba ma zbudowany zespół. Każda osoba otacza się fantastycznymi ludźmi, którzy ich wspierają. Jest niemożliwym być ekspertem w każdej jednej rzeczy, którą musi robić dana osoba, żeby być na mistrzowskim poziomie. Dlatego dla mnie to jest zespół, to jest niesłychanie ważne.
Zwłaszcza teraz, kiedy masz 11 spółek, no to zespół ratuje wszystko.
Kiedy mam ponad, dokładnie, 11 spółek, ponad 100 ludzi zatrudniamy i rzeczywiście zespół to jest, no nie ma szans prowadzić tylu biznesów naraz, jeszcze mając jakieś życie prywatne, jeszcze uprawiając sport i tak dalej, nie ma szans.
Tak. Ty masz zresztą fantastyczny zespół, ponieważ ja część tych osób poznałam na szkoleniu, także naprawdę niesamowite.
Tak, tak, no ludzie u mnie to jest mistrzostwo świata, to jest naprawdę najlepszy zespół ekstra. I kiedy już mamy taki zespół, dla mnie kolejną rzeczą to jest nauczyć się sprzedawać samemu, ale też zespół.
To co dalej?
I zarówno chodzi o sprzedaż produktów, usług, to co jest no, biznesem naszym, ale też dla mnie sprzedażą jest to, żeby właśnie kogoś dobrego zrekrutować. My sprzedajemy ten pomysł, każdy dobry pracownik jest w stanie znaleźć sobie kilka firm, kilka różnych możliwości, jest w stanie samemu działać na własną rękę, więc dlaczego ma akurat z sobą współpracować? Dla mnie to jest sprzedaż, że ja idę i sprzedaję właśnie tą wizję, dlaczego my razem mamy zrobić coś wielkiego. To jest kolejna rzecz, jeżeli chodzi o sprzedaż.
Aha.
No i na samym końcu, to jak już mamy, można powiedzieć, to sprzedaż doprowadza do sukcesu. Jeżeli potrafimy dobrze sprzedawać, jeżeli wiemy, co chcemy osiągnąć, jeżeli wiemy, czego nie chcemy, jeżeli potrafimy zbudować fantastyczny zespół i razem wszyscy potrafimy dobrze sprzedawać, to musimy dobrze nauczyć się zarządzać swoim czasem.
I właśnie to jest ten moment, to czego można powiedzieć, ja się na końcu też uczyłem i teraz wykorzystuję to i wdrażam w swoje życie, że jestem w stanie prowadzić 11 spółek, mieć czas dla rodziny, znajomych, przyjaciół, regularnie uprawiać sport, chodzić na różne wydarzenia artystyczne i też jakoś cały czas się rozwijać. Dla mnie to jest też niesamowicie ważne w momencie, kiedy już mam poukładane te rzeczy biznesowe i tak dalej. I to jest to, z czego też czerpię teraz ogromną radość i przyjemność życia.
Dziękuję, Marcin. Jestem przekonana, że z tej historii, o której opowiedział Marcin, jesteście w stanie wyciągnąć dla siebie wartościowe wnioski. Podzielcie się nimi w komentarzu, tak abyśmy wiedzieli, która część tej historii jest dla Was najbardziej cenna i jakie wyciągacie dla siebie z tego lekcje, ponieważ być może już trafiliście na trudne sytuacje w swoim życiu, a może dopiero na nie natraficie i wtedy historia Marcina będzie dla Was wzmacniająca, a też lekcje, które dzisiaj sobie wypiszecie, będą dla Was pewnego rodzaju po prostu wskazówką. Przed nami jeszcze dużo różnych wspólnych projektów, natomiast ja Wam przypominam o tym, że jutro kończą się zapisy na kurs online Kobieta Niezależna. Kilka tysięcy osób już dołączyło do tego kursu. Zapraszam również Ciebie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to koniecznie zapiszcie się na ten kurs po to, aby wystartować z pełną siłą, z pełną energią, no i oczywiście spełnić swoje marzenia i osiągnąć sukces.